Nowenna do świętej Kingi. Dzień drugi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Patronko nasza, uproś nam dar mądrego przeżywania życia. Bóg w Twej osobie dał nam wzór, jak należy wykorzystać dar życia. Święta Matko Kingo, przeżywamy własne życie wśród ścierających się z sobą różnych ideologii, które oferują własne recepty na życie. Niektóre z nich głoszą całkowitą wolność i laicyzację wszystkich dziedzin ludzkiego życia. Tym ufniej prosimy Cię, bądź naszym natchnieniem do właściwego przeżywania życia w świetle wyznawanej wiary. Ucz nas umiejętności wiązania naszej codzienności z Bogiem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wszechmogący Boże, Ty w świętej Kindze ukazałeś nam wzór właściwego przeżywania życia w duchu wiary. Spraw, abyśmy całym sercem kochali Ciebie i bliźnich naszych. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święta Kingo, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.